Przestań, jedna komóra jest po to, żeby się odbijała między uszami, a druga odpowiedzialna za oddychanie.
O.
Już?
No?
Witam wszystkich, z tej strony Ulat.
Kurwa mać.
Dzisiejszy filmik to nagranie z naszego typowego, klasycznego, niedzielnego strzelania.
O fuck.
Jesteśmy na Janczarach i aktualnie gramy w scenariusz atak na wzgórze. Czyli jest jeden punkt na wzgórzu w trudnym terenie i zadaniem drużyny atakującej jest się do niego dostać, przejąć flagę i wycofać ją na bezpieczną odległość za swoją linię. Scenariusz jest prosty, czyli zazwyczaj dający najwięcej frajdy. My atakujemy. Teren na Janczarach, jak widać, jest poprzecinany dość dużą ilością wąwozów, co urozmaica ten typ rozgryw, bo żeby przejść tam, gdzie jest flaga, musimy tak naprawdę wejść do wąwozu i wdrapać się na drugą stronę. A tutaj w niektórych miejscach ściany wąwozu są prawie że pionowe.
Jeden wyjęty.
Na początku wraz z saiko udałem się na lewą stronę, aby przez wąwóz ostrzelać przeciwników i w miarę możliwości osłabić ich obronę, tak żeby nasi szturmowcy mogli spokojnie wejść na dół wąwozu i wdrapać się na drugą stronę.
Wiem, właśnie miałem nadzieję, że będzie lepiej. A tego na rogu jednego wyjąłem.
Dawaj jeszcze bardziej na lewo.
Nie widzę go, skąd wali. Musimy ich rozciągnąć. Wow! Dostałem!
Jakaś kulka z drugiej strony po prostu mnie pacnęła. No i trzeba było już się wycofać do respa, ale cóż, na szczęście nie było daleko.
O kurwa!
O, można się schować.
Ale jak go podniosło! Całe to wielkie drzewo leży, zobacz. Saiko, spróbujcie jeszcze nawet szerzej, aż tam dalej, przy tym dalszym zejściu.
Wychodzę z respa i szybko dostaję informację, że przeciwnik jest po naszej stronie wąwozu i przez to nie jesteśmy w stanie go zbyt ochoczo przekraczać.
Kasper, oddział poszedł w prawo?
Czyli w tej chwili najważniejsze jest oczyszczenie podejścia, tak żebyśmy mogli jakąś siłą przedostać się na drugą stronę.
W wąwozie czy na górze? Okej, widzę, widzę. Na razie nie. Schował się. Nie widzę.
Po prawej mamy jedno.
W tamtym kierunku dokładnie.
Widzę, widzę, widzę.
Tylko nie wiem, czy on tam jeszcze jest.
Ładuję. Shit. Jest dość blisko, jakieś sześćdziesiąt metrów niecałe. Wychyla się. Dostał, dostał. Nie wiem, chyba nie. Ula to z ojcem podchodzą od lewego rogu. Wiem, zaraz planuję się na niego wychylić, tylko muszę mieć lewą oczyszczoną. Zdjęty, zdjęty! Okej, siła trzech na drugiej stronie. Czekam na wsparcie. Dawaj, dawaj, Marian.
Zajebiście, bo chyba mi się zjebał. Ten w wąwozie jest zdjęty.
Jeszcze jeden jest. Zdjęty.
Czyli teraz już przejście przez wąwóz mamy względnie zabezpieczone i możemy w dość dużej sile wdrapywać się tutaj na wzgórze i próbować dostać się już do flagi.
Od lewej, od lewej wal. pięćdziesiąt tamten kierunek. Wiem, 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 widziałem. Saiko, przyjął, przydałoby nam się wsparcie od, od lewej. Jesteśmy trzydzieści od flagi, trzydzieści od flagi. Ohohoho! Tu lat, tu lat, jestem na dwadzieścia metrów od flagi, od samego narożnika podejścia. Jestem już na, na górze, ale nie mogę się nawet podnieść, ani o centymetr, mam gościa wcelowanego we mnie. Nie widzę go. Od lewej. Blisko są pod zwalonym drzewem przede mną trzydzieści metrów. Chłopaki, ja się przesunę bardziej w prawą stronę, żeby lepszy kąt złapać. Czego osłaniajcie.
I teraz powolutku pod wsparciem próbujemy się zbliżyć jak najszybciej do flagi, gdyż za niedługo przewidujemy, że wrócą przeciwnicy, którzy niedawno zostali zdjęci. A wtedy to my zaczniemy dość gwałtownie tracić ludzi i znowu będziemy musieli przełazić przez ten cholerny wąwóz.
Jeden kontakt dosłownie trzydzieści metrów po mojej lewej, pod takim zwalonym drzewem. Ja nie mogę go pacnąć z D M R-ki.
Szczerze to nie wiem, czy moje kulki tam doleciały, ale najważniejsze, że ten snajper jest na tyle daleko, że nie zagrozi nam tutaj bezpośrednio przy fladze. Tutaj do punktu mam już na tyle blisko, że przeciwników, którzy siedzą dosłownie pod nim, muszę wyciągać z czegoś delikatniejszego niż D M R ka.
Tula, słucham cię. Ula trzynaście metrów czy piętnaście od punktu. Panowie, jakby ktoś podszedł do mnie, a nie czekał na, nie, na coś. Wyjąłem tam osobę, dawajcie, dawajcie.
Ten przeciwnik chyba został zdjęty przez nasze oddziały, które szły mocno lewą stroną, czyli ja mam teraz w miarę czyste podejście do punktu.
Nacierać, nacierać!
Podchodzę do punktu, a zza drzew wyłania się przeciwnik, a ja nie mogę na tą odległość strzelać z D M R-ki. Zdążyłem wyciągnąć pistolet na szczęście, zanim ten kolega mnie sprzątnął, to ekipa, która obstawiała moją lewą flankę, zdjęła jego. I mogłem spokojnie przejąć flagę i się wycofać.
Cofam!
I tym zakończyliśmy tą rozgrywkę. I na dzisiaj to wszystko.
Koniec!
Dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia ponownie.
Koniec!